Witajcie ponownie. Jesteśmy z powrotem na klifie. E, książeczka mówi, że na szczęście to pismo starożytnych tylko tak śmiesznie wyglądało, ale można y, było zapisywać nim dokładnie tak samo jak po angielsku, znaczy w naszym języku. I jeden symbol odpowiada jednej literze. I ja tutaj mam odpowiedź. Trzeba kliknąć o to, i to odpowiada literze S. <laughs> Potem ta dziwna buźka O, A oraz R. Tak! Zgadza się, udało nam się. I znowu będzie, zgadnijcie co. Halo, no właśnie. No a odpowiedź to była, y, tylko ci, którzy y, znają języki, mogą wzbić się w przestworza. No póki co będziemy szli, a może lepiej zapiszmy. Po tym ile razy ja tu spadłam, to <laughs> chociaż mam teraz myszkę, to i tak wolę zachować. I tu jest. Dobra. <laughs> Jaki jest przykucnięty tutaj. Tam, tam. No i jeszcze, no i jeszcze. Bym wam przeczytała z mojej polskiej książeczki, ale niestety została w domu rodzinnym i nie mam do niej teraz dostępu. Em, tutaj mamy w niej podpowiedź. Mam za to dostęp do angielskiej i jest zagadka do, do, trzeciej, do trzeciego zadania. Four men standing in a row, third from the left and down you go. The rest in order move you on. The youngest, the oldest and the second son. Czyli y, podpowiada nam po prostu kolejność. Tak, oglądamy. I cóż widzimy? No widzimy takie oto kulki.
I należy je nacisnąć w kolejności, no kierując się tymi wskazówkami, to kolejność y, czwarty, pierwszy i drugi, jeśli dobrze mi się zdaje. Y, spróbujmy. Y, <laughs> inaczej zlecimy. A, dobrze. Jedzie. Tak, to nie koniec. Nie myślcie sobie. Już nie chcę myśleć, jak on wysoko już się wspiął. Tak. Sacred Four. I tu znowu należy sięgnąć do książeczki. Tam każdy z symboli jest opisany, jest mu przyporządkowana litera, kolor, bodajże zwierzę i żywioł. No i tutaj chodzi właśnie o cztery żywioły. I to są żywioły w kolejności, jak to tam się nazywa? A, Azur. Dobra, mam kolejność <laughs> zapisaną. Znowu ta buźka. Wieża. No, czy to wygląda jak wieża? To się nazywa gąsienica. I jakiś taki gzigzioł. No dobrze. Chyba nawet nie były żywioły, tylko jakaś wielka czwór, czwórca. Wiem, że to wymyśliliśmy wtedy z rodzicami. Byliśmy z siebie bardzo dumni. Wleźliśmy na sam szczyt tych klifów.
Tak, to jeszcze nie koniec. Cały ten odcinek będziemy leźć po klifie chyba. Ta miłość od pierwszego wejrzenia to naprawdę musi być potężna, skoro on się tak poświęca, pomimo że ona do niego pisze w bardzo szorstkich słowach. Znaczy, może nie bardzo szorstkich, no ale takich, wiecie, niezbyt przesyconych miłością. To znowu jest z kolei na język angielski. Też jest podpowiedź w książeczce, jeśli się nie mylę. I chcemy tutaj wpisać, że chcemy wejść na górę, czyli ascend. Dokładnie tak. Zapiszmy się. dziewięćdziesiąt dwa punkty ma. Zapiszmy się. O, dobra. Nie jest w tej grze tak jak we wcześniejszych częściach, gdzie bardzo łatwo zginąć zupełnie przypadkowo. Niemniej, no na klifach trzeba i tak uważać. No. Ho! Brawo! Dotarliśmy na górę. Tak, jesteśmy wyczerpani. I widzimy jakąś starowinę tutaj, która nas pyta, po co się tak męczymy i się wspinamy po, po tym, skoro, no, okazuje się, że tę górę zamieszkują skrzydlaci, którzy sobie po prostu tutaj fruwają. I zachęca nas, żebyśmy y, zjedli magicznej jagódki z tego krzaka. O, będziemy tak fruwać.
No właśnie, spróbuj trochę. Om niom niom. No nie wierzymy starowince, bo wiemy, że to jest ten nasz dżin, Szamir. Aczkolwiek jak byłam małym dzieckiem, to błagałam rodziców, żebyśmy zasejwowali i sprawdzili, bo może jednak można latać. No oczywiście nie można. Musimy Szamira zignorować. Chyba zaraz się pufnie z oburzenia. Tak, you offended me. Wejdziemy niedługo do ciemnego miejsca, ale to w następnym odcinku.